Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. W ten piątkowy poranek zabieram Was do Bożego Słowa, do fragmentu, który zapisany jest w Ewangelii Mateusza w 5 rozdziale, a więc w naszym kazaniu na górze, które rozważamy od kilku dni i błogosławieństwach, które tam są zapisane. Dzisiaj kolejne błogosławieństwo, błogosławieństwo zapisane w 7 wersecie 5 rozdziału Ewangelii Mateusza, które brzmi tak. Szczęśliwi miłosierni, gdyż oni dostąpią miłosierdzia. Biblia Warszawska tłumaczy ten fragment w taki sposób. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Słowo miłosierni to jest hebrajskie słowo hesed, które można tłumaczyć jako umiejętność wczuwania się w sytuację drugiego człowieka. Pan Jezus mówi nam tutaj o kilku ważnych rzeczach, szczególnie dzisiaj, kiedy my jako chrześcijanie możemy być tymi, którzy okazują miłosierdzie ludziom, którzy dzisiaj tego potrzebują, szczególnie tym, którzy dotknięci są wojną na Ukrainie. Możemy być tymi, którzy okażą im miłosierdzie. Dlatego, że to słowo hesed, tłumaczone jako wczuć się w sytuację drugiego człowieka, to znaczy pomóc mu, to znaczy wyjść mu naprzeciw. I chyba najlepszym przykładem z Bożego Słowa osoby, która była miłosierna, oprócz Pana Jezusa oczywiście, jest Samarytanin, który wczuł się w potrzebę spotkanego człowieka i pomógł mu. I zaprowadził go do gospody i opłacił jego pobyt. I to jest właśnie to miłosierdzie, o którym mówi Pan Jezus. Szczęśliwi jesteście miłosierni, szczęśliwi jesteście wtedy, gdy umiecie się wczuć w sytuację drugiego człowieka, bo wy również miłosierdzia dostąpicie i dostąpiliście poprzez to, że zostały też zgładzone nasze grzechy. Pan Jezus umarł za nasze grzechy. Dostąpiliśmy miłosierdzia dzięki śmierci Pana Jezusa na krzyżu. Ale też człowiek miłosierny to człowiek, który potrafi wczuć się w sytuację człowieka, który cierpi również z powodu grzechu, z powodu tego, że żyje w grzechu. I człowiek miłosierny to człowiek, który pragnie przyprowadzić taką osobę, która cierpi z powodu grzechu, do źródła wody żywej, którą jest Jezus Chrystus. A więc błogosławieni miłosierni, gdyż oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni ci, którzy umieją wczuć się w sytuację drugiego człowieka, czy to z powodu grzechu, w którym tkwi i przyprowadzić go do Jezusa Chrystusa, czy też ze względu na sytuację, którą obecnie przeżywa, tak jak nasi bracia, siostry na Ukrainie, którzy przeżywają teraz trudny czas z powodu wojny i my, okazując im miłosierdzie, możemy wczuć się w ich sytuację i pomóc im. Dlatego też jako wspólnota przyłączyliśmy się do pomocy dla Ukrainy i chcemy pomóc w różny sposób, czy to finansowo, czy poprzez zbieranie darów, czy poprzez przyjęcie uchodźców na jakiś czas, aby mogli się tutaj schronić przed tą sytuacją, która u nich jest. Dlatego jeżeli dzisiaj czujesz taką potrzebę, aby pomóc, to zapraszam, przyłączcie się, bądźmy razem w tym, razem możemy więcej. Błogosławieni miłosierni, miłosierni, gdyż oni miłosierdzia dostąpią. Radości w Panu, pozdrawiam, jeżeli Pan Bóg pozwoli. Zobaczymy się jutro.